Przypadki słowa. Przedstawia Dorota Gacek.
Hymn. W progach z piaskowca, niech to będzie Sant'Antimo, o krok od arcydzieła, za mną z zieleni i seledynu, w które się ubrała oliwka, przede mną z jasnych kolorów kamienia. Powtarzam tysiącletni gest zgięcia kolan, jakiego nikt tu już prawie nie czyni. Potem schodzę do krypty. Niech to będzie San Rufino w Asyżu, zaczerpnąć nadziei, że to jeszcze hymn, nie tren, w ciszy przed nadejściem wandali.
Wiersze Marka Rapnickiego z tomu Koliber to opowieści o włoskich krajobrazach, kolorach, smakach, zabytkach i o pięknie Italii. Ale przecież kościoły, do których wstępuje autor, dla niego to nie muzea, ale sanktuaria. Tę włoską podróż poety można zatem nazwać pielgrzymką w poszukiwaniu źródeł. Jak mówi Marek Rapnicki w wywiadzie w dwumiesięczniku Topos, jest to danie świadectwa przynależności do Europy chrześcijańskiej.
Tak, to ja. To mnieście widzieli z Jezusem u Marii Magdaleny, w Spello, gdzie freski Pinturicchia całowały zimny mur. W Rawennie rozglądałem się za dobrym pasterzem i w maleńkim San Benedetto na Zatybrzu to też byłem ja. Przekraczałem próg jak w sanktuarium, nigdy w muzeum. Zginało się kolano przed wiecznym płomykiem. W San Clemente przed drzewem życia, pamiętacie? U Praksedy, a potem u cesarzowej Heleny, gdy gapiłem się w drewno krzyża, przysięgając, że znam tego człowieka. Mam skłonność do przesady, epitafiów i do ascezy kamienia. Z tobołkiem przewin i królewską przepaską mieszkam w przecięciu nawy i transeptu, nade mną gołębica i pantokrator w mozaice cichych mistrzów. Pod stopami chłodna łąka posadzki. Tuskania, Santa Maria Maggiore. Donna Clara, a może Paola, pozwala mi wyjść jako ostatniemu. Przekręca wielki klucz w drzwiach świątyni, ociąga się z odejściem, rozgląda, jakby czegoś zapomniała Jeszcze nie wiem, że dla mnie ta opieszałość, abym nacieszył się geniuszem i kolorem wieków, zapamiętał miejsce i przedwieczorną chwilę, zanim zamknie kratę ogrodu i odetnie nas od sakrum, jak od powietrza. Ona, siwa Włoszka, maleńka strażniczka płomienia, wdzięczna za 5 euro wrzucone do skarbony. Pocztówka nielukrowana. Dlaczego umieściłeś konia w centrum? Bo tak. Czy koń jest Bogiem? Nie, ale stoi w Bożym świetle. Caravaggio do zleceniodawców. Na Piazza del Popolo, w kościele z morelowej mgły i popiołu, łaknący światłocienia zlatują się na lekcję religii oraz anatomii. Upragniony port baroku otwiera ramiona. Minuta iluminacji za 50 centów. Na tyle nas stać. Tiberio Cerasi w 1600 wynajął wziętego mistrza i teraz stoimy między nawróceniem i męczeństwem, zamieszani w los Piotra i Pawła. Oni już wiedzą, żyć to najpierw umrzeć. Przez zad konia i tyłki oprawców, brud ziemi i ramiona świętych wsiąkamy w ciemność, brniemy w tę opowieść, aby wynurzyć się w świetle spoza tej kaplicy. Wtedy wiemy, żyć prawdziwie to najpierw umrzeć.
Wiersze Marka Rapnickiego z tomu Koliber przeczytał Andrzej Ferenc.